Widziałem, słyszałem o pewnym micie, który jest dziwny. Dobra, teraz to trzymam w czarnym miejscu i to nie było normalne ja. Spoko. Ej, ale tło. Ja miałem z tyłu jakby te tablice. Tam były moje różne zdjęcia takie. Tam były dwie tablice z moim bratem i ze mną. Ej, dobra. Kolor ściany trochę mi nie siedzi, ale dobra. Dawaj. Moje łóżko. Ej, spoko. Xbox. To będzie ciekawe. Ej, ale był tam kabel. Ale nie w Xboxie. I były tam... Ej, dobra. Los Traelitos i reszta. Jak Tung Tung Sahur tam na dole. Um, Okej. <laughs> Ale Sigma. <laughs> I czemu ja sobie nóż wbijam? <laughs> Czemu ja mam zezo? Let's go. Calusieńki pokoik. Śmieci mi posprzątało, fajnie. Na koniec najstraszniejsze czarne. Creepy. Jak słuchaliście piosenki dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie, to nieźle. Zostawcie łapkę w górę. No niam, niam, niam. Ej, dobra. <laughs> Ja, ale mam twarz trochę taką hakerską. Dobra, widzowie, ja żegnam, papa.